No jest 22:18. No kochani, spałem po kolacji, bo gorąco było. No ale teraz idę do bocianówki, bo muszę tam okiennicę pozamykać i misi dać tabletkę, bo ona dostaje rano i wieczorem. A jeszcze wieczorem jej nie dałem. No tutaj co mamy? Mamuśkę, Gacuś, Klakierek, Niunia, Julcia tam. Julcia, wesoła ciotka. Wydawało mi się jeszcze, Zyzio gdzieś był jeszcze. No i dobra, idziemy. Chodź, Kicia. Chodź, idziemy. No dzisiaj było 32 stopnie u nas. O, księżyc świeci. Zobaczcie, jest ten nasz satelita. No, nie może złapać jego ostrości, bo liście są na pierwszym planie. Dobra, idziemy. A tu Zyzio idzie. Jest Zyzio. Idzie Zyzio. O, Zyzio idzie. O, cienki Bolek, Basiorek. Idzie. Kto tu jeszcze idzie? Kapitan Żbik idzie. Pieszczoch. O Jezus Maria. Szramek też tutaj idzie. A tutaj kto tu jest? Ciotka Płaczka jest. Ha, ha, ha. Jest tu ich dużo. Tu co to taka poświata?
No, zobaczymy. Dzisiaj dzik Antek będzie miał jedzenia sporo, bo mu tu wlałem. Zobaczcie. Pełne te. Też będzie miał co jeść. A tu wygląda, jakby już ktoś tu był. Co, on był już tu? No, żadne oczy się nie świecą. Ha. No dobra, idziemy tutaj. No, tutaj są jeszcze kości. O, do pozbierania. O, Romeo jest. Jest Romeo. Ach, te cholerne komary. Ciepło jest, to już ganiają. Dobra. Mamy klucz. Ile mamy? Mamy tak, 25,2 jest. Kochani. O, 1015. Ciśnienie. No, mięska trochę zostało. O Jezus Maria. Nadepnęłem mu na ogon. No, zamkniemy. O, ale komarów dzisiaj. Kurde, ale tutaj mi latają. Mnie pogryzą. Dobra. Tu nie ma. Dobra. Jest. Jest. Uff. No, co jest?
O, jest nasza gwiazdeczka. Tak. O, jak się przeciągam. O, Zyzio. Tutaj picie. Zapalimy jeszcze jedną lampę. O, tu jakieś kobarzysko wielkie. No, wentylatorek tam chodzi. No dobra. No przyszedłem, żeby ci dać tabletkę, kiciulko. Leżysz, nie? Gorąco. Tak. Oj, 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 oj. No, postawimy ten smartfon, żeby filmował. Czekajcie, zobaczę, czy filmuje. Czy nie filmuje. Filmuje. Fotel jest, dobra. Jest fotel. No to teraz co, szmatka. Szmatka. I niuńka będziemy <coughs> tabletkę ci dawać. Wiesz? Uciekać, uciekać. Uciekać mi tu. Uciekać mi tu. Uciekaj też. Poszedł. Ja tu będę misi dawał tabletkę teraz, odejdź. Muszę trochę Doliny Noteci tutaj kapnąć, żeby zamoczyć tabletkę w tym. Tak. Tabletkę moczymy. Zaraz wam dam tą saszetkę, tylko umoczę. I misia połknie. Nie, misia? Czekaj, misieńka. Ty i tak tego nie połkniesz. Idź tutaj. <clears throat> Dawaj te łapki, dawaj te łapki, dawaj te łapki. O, tu jej łapki krępuje. O, widzicie? <laughs> Misieńka. Połkniesz, nie? Grzecznie. Tak? Masz. No. Daj tu, daj pyszkę. Otwórz. No. No. Ach ty. Otwórz, otwórz, otwórz. No. Nie, nie, nie wypluwaj. Nie wypluwaj. Romeo, odejdź. Stój, tu łapki, dawaj tu łapki. No. Połknęłaś? Połknęła. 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 Zuch, dziewczyna. Dobra. <clears throat> To teraz misieńka. O Jezus Maria, skoczyłaś na kolano. <clears throat> Czekajcie, muszę was stąd jakoś wziąć, żebyście mi nie przeszkadzały. O, zobaczcie, taką deskę mam ładną z widokiem. O, widzicie? No, czekajcie, kitki. Tu wam dam jeść. No. Idź tutaj. No, macie. Macie. <coughs> Dałem im puszkę Kitty Catu. O, takiego czegoś im dałem. Kitkom. No jedźcie. A gdzie jest? A jest, misia też je. Misia też je. No i wodę pije. No, muszę to odsunąć dalej, bo to...
Tam jest. Tak. Misia, chodź. Ci dam to. Ja tą saszetkę położyłem. <laughs> Tutaj. Dolinę no to ci. Dobra. O, basiorek przyszedł. Dobra. Chodź, Misieńka. Chodź ci dam osobno. Masz tutaj. Chodź. Masz, jedz. Jedz. Co do diabła jakaś lata komar. Kurde. Misia tam je, a te tutaj jedzą. I tu macie. Muszę im porozgarniać. Jedźcie szybko, bo mnie tu komary zjedzą. No dzisiaj mamy sobotę. Kochani, jutro niedziela. Dzisiaj mamy 19 czerwca 2021. Jutro będzie 20. A misia ma... Poszedł komar. A misia ma operację szycia w czwartek, 24. No, kochani, wniosłem tutaj do bocianówki te wieże. Trzy, które stały na dworze. No, znudziło mi się, że stały na dworze, niech postoją tutaj. Było do wyrzucenia biurko, które kiedyś ja miałem, a miał kolega Marcin. Miał wyrzucić, ale je wziąłem i je wstawię tam. Będzie stało. Na razie tu stoi. Na razie się zagraciło, jak to pani Ania mówi. Tak, pani Aniu, zagraciło się. Ale się odgraci też. No, chodź, kiciulku. Chodź, połóż się tu. O, tu jest taka mata, która podobno chłodzi trochę. To, no śpi tu.
No macie. <clears throat> Misia już nie chce jeść. To macie. No i ona tam będzie sobie spała. Misieńka z okienka. Nie pamiętacie ten film? Miś z okienka. A tu będzie misieńka z okienka. No i gasimy światło. Bach, jedno i drugie. O, i tylko zostają to światełko. Tutaj to. To dyskotekowe, takie kolorowe. No i tutaj. Wszystko LEDy. A tam wentylatorek. No. Jak jecie? Najedzone? Misia najedzona? No dobra, idę. Idę, chłopaki. O! Kapitan Żbik się nie załapał. I Majeczka. No. I Niunia. Wchodzić tam, kto chce, niech wchodzi. Wracam na oddział, panie kapitanie. To Niunia. Niunia. Aha, mnie zaczepia. Chodź, chodźmy. Chodźcie, bo tych komarów tutaj cholerników pełno. Dzisiaj jeszcze mnie tu zjedzą. Latają mi przed obiektywem. O, widzicie? Jak komar leci. Latają. Dranie. O. No. Się zamykaj. Żaby rechotają. Koty siedzą, patrzą w tamtą stronę. Stamtąd dzik ma przyjść. Ale nie widać. Na razie drania. Misia, Pasiorek, Niunia, kapitan Żbik.
O, Zyzio. Pieszczoch. No, nic nie widać. To niunia. Oczy niuni. Dobra, idziemy. Idziemy. A tu kto na kamieniu leży? A, zobaczcie, jak na kamieniu. Julcia i wesoła ciotka. A tu Romeo. Co Romeo, kiciulku? Bociany. Dobra. Idziemy, kicie. Ja idę. I zaraz będą leciały za mną. No. Gacuś, chodź, kiciulko. Chodź, już jeszcze dam ci saszetkę, chodź. Chodź, niuńku. Gdzie jesteś? Gdzie mi tam? O, jest. O, lecą. No, 25 stopni jeszcze mamy, kochani, w pół do 11 w nocy. 25 stopni. No i tak w nocy będzie. 21, 22. A jutro ma być chyba najcieplej 34 z wszystkich dni. Później się trochę ochłodzi. No i zobaczymy po takich upałach, kiedy deszcz spadnie. Kicie. Ocie. Hej, Janusek. O, jest Gacuś. Chodź, Gacuś, ci dam saszetkę. Tak, dam ci, dam. No chodź. Się cieszy. Tak, dam tobie, chodź. Chodź. Ty zawsze tutaj wskakujesz mi, kolego. Weźmiemy podkładkę. Wskakujesz mi tu.
O! Tutaj. Kacuś. Chodź, Kicia. O, Julcia też przyleciała. No czekaj, Julcia. Masz. Macie. Macie na noc. Fu. No macie na noc. Najedzcie się. Dobra. O, kapitan Żbik tu przyszedł też. Tu, o, mięsa jeszcze tutaj mają. Proszę. Nie zjadły. Woda jest. Tu sucha karma. To troszeczkę świeżej dosypiemy. Dobra. Starczy. Mają. <clears throat> Jak ciepło jest na dworze, kochani, to Julcia już nie przychodzi do pokoju, żeby pojeść. Już ma tu tyle jedzenia, na miejscu jedzenie, że nie zachodzi. O, Basiorek przyszedł. Basiorek, też przyszedłeś? Z bocianówki? O, kapitan Żbik przyszedł. Wesoła ciotka. Dobra. A gdzie mamuśka? Gdzie mamuśka? O! Majeczka przyleciała też. No idź tam jeść jak głodna niunia. No i Zyzio. Leży. No to cześć wam, chłopaki, bo ja idę spać. Niebo zachmurzone, zaciągnięte. Całkiem. Kolega Jacek na papierosku.
Ale cicho. Kochani, ale cicho. Żab nie słychać. Przynajmniej tutaj. No cicho jest. Dobra. Idziemy, nie, Jacek? Idziemy spać. Fu. No, a tak to wygląda z góry. Z góry. Co, Zyzio? Co, Zyziulku? A tu który jest? Ha. Znają tutaj. Tutaj był mobilny punkt żywieniowy. No. Łap ostrość. Jest. A, wyszły. Usłyszały mnie i wyszły. 1, 2, 3, 4, 5. 5 jest. Ciotka, kicia. Kicia, kicia. No. Nie ma nic jedzenia, dostałyście. Ciepło jest, nudzi wam się. Łapać szczury. Kicie, łapać szczury. <coughs> Ciekawe, jakbym spuścił koszyk, czy by któryś wlazł do koszyka.